Witam Państwa. W tej lekcji zaprezentuję, w jaki sposób i skąd pobrać sobie program do edycji grafiki. Jest to całkowicie darmowy program na licencji open source. Wchodzimy sobie na stronę gimp.org. GIMP oznacza GNU Image Manipulation Program, czyli program do edycji obrazów na licencji GNU. Tutaj mamy download, ewentualnie tutaj z menu górnego możemy sobie wybrać download. Wybieramy sobie system operacyjny, na którym pracujemy. W moim przypadku jest to Windows, czyli klikam sobie tutaj GIMP for Windows i ten pomarańczowy guzik to jest pobieranie bezpośrednie. Ewentualnie możemy sobie pobrać za pomocą protokołu BitTorrent. Po kliknięciu rozpocznie się pobieranie. Ja już sobie tutaj pobrałem ten program do folderu GIMP. No i instalacja jest standardowa. Tutaj klikamy uruchom. Dajemy tak. W zależności od wersji systemu operacyjnego te okienka mogą troszeczkę inaczej wyglądać, no ale instalacja jest w miarę standardowa. Wybieramy sobie domyślny język. W moim przypadku jest to język polski, daję OK. No i tutaj można kliknąć sobie albo zainstaluj. Z domyślnymi ustawieniami na dysku C w folderze Program Files się to zainstaluje. Ewentualnie, tak jak w moim przypadku, ja sobie tutaj wybieram dostosuj, daję dalej, dalej. I po prostu w ten sposób instalujemy sobie. Różnica jest taka, że tutaj jeszcze korzystając z tego kreatora dostosuj, mamy możliwość, no tutaj już mam zainstalowany ten program, ale mamy możliwość wybrania sobie ścieżki dostępu, czyli zainstalowania go nie na dysku C, ale na przykład na dysku D czy E, w zależności od tego, gdzie mamy więcej miejsca. Ja tutaj dam anuluj. Tak jak mówię, już ten program mam zainstalowany. Możemy go po zainstalowaniu znaleźć po prostu wszystkie programy, no i tutaj gdzieś ten GIMP będzie się znajdował. Po uruchomieniu program ten wygląda w ten sposób. Ponieważ jest to nowy program dla większości z nas, czy z Was, no, na początku będziemy się uczyć podstawowych narzędzi, podstaw pracy w tym programie. W tym materiale to wszystko. Pierwsze zadanie, które jest do wykonania dla Was w czasie lekcji, to jest pobranie tego oprogramowania, zainstalowanie go i potwierdzenie na platformie Moodle tej czynności poprzez wypełnienie odpowiedniej ankiety. To będzie potwierdzenie, wpiszecie tam swoje imię i nazwisko, że potwierdzacie wykonanie tego pierwszego zadania. Dziękuję, to wszystko. Do widzenia.